Raz, dwa, trzy, raz, dwa, dwa, trzy, trzy, raz, dwa, trzy.
Witam. Targi Frankfurt dwa tysiące piętnaście, stanowisko R C F-a i jego a, nowe produkty. Jeżeli chodzi o e, takie konstrukcje, to już produkt Evox pięć i e, Evox osiem e, widzieliśmy, jednak oczywiście w rodzinie pojawia się za każdym razem coś nowego. W tym razem Evox dwanaście, a, taka sama moc, jeżeli chodzi o porównanie z Evox osiem, ale jak Państwo widzą, troszeczkę większa konstrukcja. A tutaj e, mieliśmy to w oparciu e, o głośnik niskotonowy, e, no, calowy. Tu już mamy piętnastkę, e, więc tutaj trzeba powiedzieć, że mm, no, troszeczkę jednak, e, troszeczkę jednak więcej. Jeżeli chodzi o dyspersję, dziewięćdziesiąt na trzydzieści, więc troszeczkę węziej. E, jest to przedstawiony produkt jako urządzenie, które ma na celu e, no, już poradzić sobie nawet z ciutkę większym e, miejscem, ciutkę większą kapelą, ciutkę głośniej grającą. E, trzeba przyznać, że e, wszystko jest bardzo solidnie wykonane, bardzo interesujące, wszystkie lakiery są bardzo dobrej jakości. A dodatkowo trzeba powiedzieć, że system montowania, system e, prezentowania tego jest niesamowicie e, interesujący. E, Jeżeli mamy do zrobienia niewielką konferencję, niewielką, e, nie wiem, gitara z wokalem, myślę, że e, ten największy, ten najmniejszy Evoxik e, na pewno sprosta naszym wymaganiom. E, Jeżeli chcemy coś średniego, nie chcemy za specjalnie, nie mamy miejsca, e, to możemy zastosować średniego, no i ten duży, który myślę, że już jest w stanie na pewno poradzić sobie i z większymi tutaj wyzwaniami. E, Zmieniły się również przetworniki. E, Tutaj były to przetworniki dwucalowe, tutaj już są to przetworniki, e, są to już przetworniki czterocalowe, więc e, są one e, ciutkę większe, e, jest ich też e, troszeczkę więcej. Jak Państwo widzą, jest delikatna różnica, jest, ten panel jest trochę szerszy, e, ale myślę, że tylko i wyłącznie pozytywnie wpłynie to e, na jakość przetwarzanego dźwięku. Wiadomo o tym, że z większych przetworników ten dźwięk na pewno będzie pełniejszy, więc skoro poprzednie modele brzmiały świetnie, myślę, że ten nowy również zachwyci nas e, jakością swojego, że tak powiem, dźwięku. Z tyłu znajduje się oczywiście panel e, wzmacniacza, gdyż są to systemy aktywne, które tylko i wyłącznie za pośrednictwem jednego kabla e, spikonowego przed, e, podają nam sygnał do głośnika wysokotonowego, ale o, również znajduje się tutaj cała przestrzeń e, dla głośnika wysokotonowego. Również w Evoxie ósemce.
Dodatkowo proszę zwrócić uwagę, Evox dwanaście nie posiada już niestety tej funkcji, ale za to posiada niesamowicie przydatną rączkę transportową i kółka, czyli tak naprawdę nie mamy żadnego problemu, e, jeżeli chodzi o transport, tylko e, odłączamy sobie zestaw, e, przenosimy, pakujemy, a następnie e, wyciągamy rączkę i po prostu z tym basikiem jak z walizką jesteśmy sobie w stanie e, pójść dalej. E, myślę, że to jest właśnie taka seria dla różnego rodzaju zespołów, które e, często się przemieszczają, grają w niewielkich miejscach, restauracjach, klubach, gdzie ta mobilność jest niesamowicie ważna, a dodatkowo tysiąc czterysta watów z takiej maleńkiej paczuszki, e, myślę, że e, zajmującej naprawdę niewiele miejsca w samochodzie, co również jest istotne. Firma R C F wychodzi na pewno naprzeciw wszelakim mobilnym sytuacjom. A malutkie głośniki z malutkimi basami, e, z dużą mocą, dodatkowo niewielkie mikserki sterowane ze zwykłego e, zewnętrznego tabletu. Daje nam to możliwość e, jeśli konfiguracji i e, naprawdę poczucia się e, profesjonalnie, jeżeli chodzi o dźwięk. Z targów we Frankfurcie, Bolesław Scholl, dwa tysiące piętnaście. Dziękuję.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, dwa, trzy, trzy, raz, dwa, trzy.